Dobra, kolejny temat. Tym razem tytuł to Czy oddajesz rzeczy? Kojarzycie grupki do oddawania rzeczy za darmo? Może na OLX-ie? Albo gdzieś na Facebooku. Czasami ludzie oddają bardzo śmieszne rzeczy. Pół tubki do pasty do zębów, nadgryziona bułka. Ja wiem, że w większości pewnie są to żarty, ale pomyślcie sobie, że są osoby, które robią to poważnie. Ja takie rzeczy od nich zbieram. Przychodzę, umawiam się i biorę. Później to wyrzucam gdzieś indziej, gdzieś dalej, żeby nie mogli tego zobaczyć. No ale jeżeli jest to coś faktycznie dobrego, no to używam. Czy to dlatego, że potrzebuję? Nie, robię to dla nich. Robię to dlatego, żeby czuli, że oni mogą spełnić swoją potrzebę dania komuś coś. Być może nie mają wiele, albo mają wiele, ale chcą się dzielić z innymi, pomimo tego, że mają wiele, albo że mają mało. Jak widzę, że nikt tego nie bierze, to ja to biorę, żeby oni mogli poczuć się lepiej. Nigdy nie zabieram, jak ktoś inny tego potrzebuje, wtedy piszę, że jednak nie rezerwuję, albo coś mi wypadło, żeby dać to następnej osobie. Czasami jak minie trochę czasu, to pytam, czy ktoś jednak nie chciałby jakiejś rzeczy. Ale o co chodzi? Chodzi mi o to trochę, że niektórzy na siłę chcą uszczęśliwiać innych, co tak naprawdę nie sprawia, że inni są szczęśliwi, bo to ci, co uszczęśliwiają na siłę, stają się szczęśliwi. Wydaje im się, że inni właśnie tego potrzebują, a tak naprawdę to oni sami potrzebują tego. A ty uszczęśliwiasz na siłę?